Jest wieczór. Cały dzień ciężkiej pracy. Stara podłoga leży za mną, za plecami. Na drodze publicznej. <laughs> Takie rzeczy możliwe tylko w Dziwiszowie. No i co? No, musimy to załadować, żeby ktoś w nocy nie wjechał w tą styrtę. No i zapraszam do środka. Pokażę Państwu, jak idą postępy przy pracowni pszczelarskiej. Troszeczkę krajobraz się zmienił. Jest biała podłoga, styropian na podłodze, izolacja nieprzepuszczająca wilgoci z folii. No i co? Jutro chyba betonujemy. Jeszcze zostało mi zrobienie skucie kawałka ściany, dołożenie ostatnich paru płatków styropianu i praktycznie jesteśmy gotowi do robienia wylewki. <laughs> To był ciężki dzień. To był ciężki świąteczny dzień.